Nie mam dobrych wiadomości dla milionów niepłodnych ludzi w Polsce, którzy od lat czekają na rozwiązanie problemu leczenia niepłodności. Kiedy wczoraj z przerażeniem wysłuchałam e, rozmowy e, prezydenta Wałęsy z redaktorką Olejnik, byłam zaszokowana, że nawet ta, taki autorytet dla wielu, jak prezydent Wałęsa, myli leczenie niepłodności metodą in vitro z, z przerywaniem ciąży. Jeżeli mamy takie autorytety, które nie wiedzą, co to jest in vitro i czemu ono służy, trudno się dziwić, że mamy w tej chwili w Sejmie zasyp projektów, które karzą za więzienie tych, którzy chcą leczyć chorobę, którzy karzą za więzienie tych, którzy chcą informować o leczeniu niepłodności. E, że mamy takie projekty złożone, których konsekwencją będzie wylewanie zarodków do klozetu. Ale tak naprawdę, proszę Państwa, wszystkiemu winna jest Platforma Obywatelska. Platforma Obywatelska, która już rządzi tym krajem od pięciu lat, wielokrotnie, a zwłaszcza w kampanii wyborczej, obiecywała, że wreszcie rozwiąże problem leczenia niepłodności. To sama w tej sprawie nic nie robi. Największy projekt widmo, jakim jest projekt o in vitro, ciągle nie zostaje, nie został złożony i zapewniam Państwa, nigdy nie zostanie złożony. Natomiast właśnie Platforma Obywatelska blokuje projekt Ruchu Palikota, złożony już w listopadzie, który właśnie wprowadza najlepsze, najbardziej nowoczesne standardy leczenia niepłodności metodą in vitro, czyli taką ustawę, na którą czekają Polcy i po, po, Polacy, Pol, Polaki, <laughs> przepraszam, e, Polacy i Polki w tym, w tym kraju. Także proszę Państwa, jeżeli tak, tak ta sytuacja będzie wyglądała dalej, a wszystko na to wskazuje, to się okaże, że jeszcze długo nie będziemy mieli dobrej ustawy, takiej ustawy, na którą wszyscy w kraju czekamy, bowiem Platforma Obywatelska sama ze sobą nie może się dogadać, nie składa swoich projektów, nie popiera projektów jak ruchu Palikota, czyli zachowuje się po prostu jak klasyczny pies ogrodnika. Sama nie zrobi, innemu nie pozwoli zjeść. Tyle chciałam Państwu dzisiaj zakomunikować. Czy jeżeli ktoś z Państwa ma jakieś pytanie, to bardzo proszę. Jeżeli nie, to dziękuję bardzo. Do widzenia.